Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Jednym z najbardziej ekscytujących odkryć archeologicznych ostatnich lat jest sześciokątny brązowy artefakt odnaleziony w Sarmizegetusa Regia w Rumunii. To niesamowite znalezisko, którego wiek szacowany jest na ponad dwa tysiące lat, zostało odnalezione w dwa tysiące trzynastym roku w zupełnie niespodziewanych okolicznościach, po niezwykle intensywnej burzy, która wyrywała drzewa z korzeniami w miejscu, gdzie spoczywał artefakt. Dziś jest to prawdziwa perła wśród eksponatów znajdujących się w Muzeum Cywilizacji Daków i Rzymian w Deva. Tajemniczy artefakt waży około ośmiu kilogramów i ma pięć centymetrów grubości. Przyciąga wzrok nie tylko swoim imponującym charakterystycznym kształtem, ale również niezwykle precyzyjnymi symbolami i zdobieniami. To prawdziwe dzieło sztuki, sześciokąt z ośmioma płaszczyznami, na których wyryto szczegółowe symbole i tajemnicze obrazy. Możemy dostrzec zarówno mityczne stworzenia, takie jak gryfy, jak i realistyczne przedstawienie lwów czy tygrysów. Każdy detal wydaje się opowiadać historię, która sięga głęboko w przeszłość oraz symbolikę starożytnych kultur śródziemnomorskich. Odkrycie to jest o tyle istotne, że pochodzi z Sarmizegetusa Regia, dawnej stolicy Królestwa Daków. Miejsce to, ukryte w górach współczesnej Rumunii, było nie tylko twierdzą, ale także sercem duchowym i kultowym Daków. Starożytny artefakt jest świadectwem, że nawet w czasach brutalnej presji i inwazji ze strony Rzymu, Dacja była ośrodkiem niezwykle rozwiniętym technologicznie, a także cywilizacyjnie. Eksperci sugerują, że brązowa matryca służyła jako narzędzie do tworzenia biżuterii lub ozdobnych przedmiotów z metali szlachetnych. Wyobraźmy sobie dackich rzemieślników pochylonych nad ogniem, uważnie przelewających płynne srebro czy złoto, aby odlać je w tej perfekcyjnie zaprojektowanej formie. Ich umiejętności metalurgiczne były wprost imponujące, porównywalne z osiągnięciami starożytnych Greków czy Egipcjan. Symbolika, która niesie ta starożytna matryca, jest pełna zagadek. Mitologiczne gryfy mogły być nie tylko dekoracją, ale i symbolem ochrony i władzy, znanym w wielu kulturach basenu Morza Śródziemnego.
Z kolei realistyczne przedstawienia lwów i tygrysów wskazują na dacką znajomość egzotycznych zwierząt, prawdopodobnie z kontaktów handlowych lub opowieści przynoszonych przez podróżników. To swoisty most między wschodem a zachodem, dowód, że Dacja nie była krainą na uboczu, a częścią większej, złożonej tajemniczej mozaiki kultur starożytnego świata. Dacka matryca ukazuje nam również, jak wielką rolę sztuka i rzemiosło odgrywały w tej zaginionej społeczności. W czasach, gdy Rzym podbijał kolejne terytoria, Dacja nie była tylko w cudzysłowie łupem, była miejscem, które emanowało kulturą i precyzyjnym rzemiosłem. Muzeum Cywilizacji Daków i Rzymian w Deva doskonale zdaje sobie sprawę z wartości tego artefaktu. Matryca prezentowana jest w specjalnie ściśle zabezpieczonym pomieszczeniu, gdzie odwiedzający mogą podziwiać każdy najmniejszy detal starożytnego artefaktu. To jedyny taki przedmiot odnaleziony w Europie, co dodatkowo podkreśla jego wielką unikalność. To nie tylko kawałek starożytnego metalu, to dosłownie okno w czasie, przez które możemy podziwiać talent i techniczne umiejętności dawnych mieszkańców Dacji. Wciąż pozostaje wiele pytań, kim była lub były osoby, które stworzyły tę matrycę? Dla kogo wykonywano ozdoby, które z niej powstawały? Czy była to biżuteria dla elit o znaczeniu rytualnym i magicznym? Odkrycie sześciokątnej, brązowej matrycy w Sarmizegetusa Regia zachęca do zadawania wielu pytań. Choć archeolodzy zgodnie twierdzą, że matryca służyła dackim rzemieślnikom do tworzenia ozdób z metali szlachetnych, pojawia się pytanie, czy jej rola nie była o wiele głębsza, bardziej duchowa i rytualna. Już sam kształt matrycy może budzić fascynację. Sześciokąt, zwany również heksagonem, od wieków symbolizuje harmonię, jedność i doskonałość. W starożytnych kulturach był związany z porządkiem kosmicznym. To przecież figura występująca obficie w naturze, choćby w strukturze plastrów miodu, płatkach śniegu, a nawet w niektórych formach kwiatów. Przypadek? Niekoniecznie. Dla starożytnych ludzi natura i jej niezbadane siły były źródłem inspiracji. Sześciokątna forma matrycy mogła więc być czymś więcej niż tylko praktycznym narzędziem. Mogła reprezentować harmonię między ziemią a niebem, między człowiekiem a bogami. Jej obecność w Sarmizegetusie, duchowej stolicy Daków, wzmacnia tę teorię.
Czy rzemieślnicy, korzystając z niej, wierzyli, że tworzą coś, co ma nie tylko materialną, ale i magiczną wartość? Spójrzmy na detale matrycy: gryfy, lwy, tygrysy. Z jednej strony są to symbole potęgi, władzy i odwagi. Gryfy, mityczne stworzenia o ciele lwa i skrzydłach orła, były uważane za strażników skarbów, zarówno materialnych, jak i duchowych. W starożytnych kulturach łączyły niebo z ziemią, chroniąc przed złymi duchami i wrogami. Czyżby matryca miała służyć do tworzenia amuletów lub talizmanów, które ochraniały właściciela przed nieszczęściem? Lwy i tygrysy, choć mniej mistyczne, również miały swoje wielkie znaczenie. W starożytności były symbolem siły i odwagi, które determinowały władców, królów i największych wojowników. Nie można wykluczyć, że matryca była wykorzystywana w rytuałach religijnych. Dacja była krainą, gdzie duchowość i magia odgrywała kluczową rolę. Matryca ze swoją symboliczną formą i wzorami mogła być narzędziem w rękach najwyższej rangi kapłanów. Wyobraźmy sobie scenę. Świątynia w górach, ogień tańczy w półmroku, a kapłan używa matrycy do odciskania amuletów, które później wręczano wybranym, wodzom i największym wojownikom. Niektórzy badacze sugerują również, że ozdoby wykonane za pomocą matrycy mogły być ofiarowywane bogom w świętych miejscach. Sarmizegetusa Regia słynęła ze swoich kręgów kamiennych, nieco przypominających Stonehenge. Być może złote lub srebrne przedmioty stworzone z użyciem matrycy były częścią tych rytualnych ofiar, a ich misterna forma miała zadowolić bogów i duchy przodków. Nie możemy zapominać, że starożytne przedmioty zawsze łączyły sferę praktyczną ze sferą duchową. Rzemiosło było formą sztuki, a sztuka często była formą modlitwy. Matryca Sarmizegetusy mogła zatem być czymś więcej niż tylko narzędziem do tworzenia amuletów i ozdób. Mogła być bramą, pośrednikiem między człowiekiem a boskością, światem materialnym i niematerialnym. Być może w oczach Daków każdy przedmiot stworzony przy jej pomocy był nasycony magiczną energią, która przetrwała wieki. I choć widzimy w niej tylko niezwykły artefakt, nie można oprzeć się wrażeniu, że ta matryca wciąż coś skrywa. Może to tajemnice o kulturze, która nie przetrwała próby czasu, ale zostawiła po sobie ślady swojej wielkości, wystarczające, byśmy do dziś o niej mówili. Bo czyż nie na tym polega magia historii? Na odkrywaniu śladów przeszłości, które, jak ta matryca, wciąż kryją w sobie więcej pytań niż odpowiedzi.
Każda historia zaczyna się w jakimś momencie. Czasami jest to zwykła chwila, zupełnie banalna, a czasami coś, co zdaje się wykraczać poza logikę. Odkrycie brązowej matrycy w Sarmizegetusa Regia w dwa tysiące trzynastym roku to jedno z tych wydarzeń, które trudno uznać za zwykły przypadek. Burza, drzewo powalone z korzeniami i artefakt, który przez dwa tysiące lat pozostawał ukryty głęboko pod ziemią. Czy to tylko zbieg okoliczności? A może siły natury, których nie potrafimy zrozumieć, zdecydowały, że właśnie wtedy matryca ma ujrzeć światło dzienne? Dla starożytnych Daków burze nie były jedynie zjawiskiem atmosferycznym. Grzmoty i błyskawice były głosami bogów, znakiem ich gniewu lub zaznaczeniem ich obecności. W kulturze dackiej szczególne miejsce zajmował Zalmoxis, bóg życia, śmierci i odrodzenia, którego kult łączył ziemię z niebem. To właśnie w Sarmizegetusa Regia, duchowym sercu królestwa, odprawiano rytuały ku jego czci. Czy więc burza, która wyrwała drzewo i odsłoniła matrycę, była jedynie pogodową anomalią? A może to zapomniane bóstwa upomniały się o swoje dziedzictwo, przypominając światu o zapomnianej potędze Daków? Starożytne przedmioty często mają swoje legendy, nierzadko mroczne. Czy matryca została ukryta z premedytacją? Być może była częścią skarbu, który kapłani ukryli przed rzymskimi najeźdźcami, a potem w chaosie wojny jej lokalizacja zaginęła. Wiele kultur wierzyło, że niektóre przedmioty potrafią wybrać moment, w którym ujawniają się światu. Często w okolicznościach naznaczonych siłami natury, ogniem, wodą czy właśnie burzą. Natura staje się wtedy narzędziem czegoś większego, wyzwalając z ziemi tajemnice przeszłości. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że się Wam spodobał. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.